Trenerzy piłkarscy odgrywają kluczową rolę w rozwoju drużyn i zawodników. Ich zadaniem jest nie tylko doskonalenie umiejętności technicznych i taktycznych, ale również kształtowanie charakteru, motywowanie i budowanie zespołu ducha. Trenerzy są odpowiedzialni za rozwijanie umiejętności indywidualnych zawodników. To nie tylko kwestia techniki, ale także fizyczności, szybkości, sprawności taktycznej i psychiki. Indywidualne podejście do każdego gracza jest istotne dla efektywnego rozwoju. Trenerzy muszą być biegli także w taktyce gry. To obejmuje zrozumienie różnych formacji, strategii, a także umiejętność do zmieniających się warunków na boisku. Przygotowywanie drużyny do różnych sytuacji meczowych jest kluczowym elementem ich pracy. Nauczyciel piłkarski jest zmuszony posiadać umiejętność efektywnej komunikacji, która jest bardzo ważna. Muszą potrafić jasno przekazywać taktyczne wskazówki, motywować graczy, a także odpowiednio reagować w trudnych sytuacjach. A jacy są najlepsi trenerzy w piłce nożnej? Zapraszam do oglądania. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, pozdro. Na pierwszy ogień idzie Rinus Michels. Był wybitnym holenderskim trenerem piłkarskim, uznawanym za jednego z najważniejszych szkoleniowców w historii futbolu. Jego największym osiągnięciem jest to związane z reprezentacją Holandii podczas Mistrzostw Europy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, gdzie jego drużyna zdobyła tytuł Mistrza Europy. On sam urodził się dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Amsterdamie w Holandii. Michels powrócił do roli głównego trenera Ajaxu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Pod jego dyrekcją przy udziale wybitnych zawodników takich jak Johan Cruyff, klub przeszedł transformację od kandydata do spadku do zespołu, który zdobył czterokrotnie mistrzostwo kraju oraz trzykrotnie Puchar Ligi w ciągu kolejnych sześciu lat. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Ajax po raz pierwszy dotarł do finału Pucharu Europy. No może tam przegrał cztery jeden z włoskim Milanem, to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Michels poprowadził Ajax do pierwszego z trzech kolejnych wygranych w Pucharze Europy. Osiągnięcie to wcześniej udało się jedynie wspaniałej drużynie Realu Madryt z Alfredo Di Stefano i Puskasem. On sam podczas pracy w Ajaxie zmodernizował grę, wprowadzając koncepcję futbolu totalnego i zastosowując strategię pułapki offside'owej. Następnie w drugiej połowie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku przeniósł się do Barcelony, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku dołączył do niego Johan Cruyff. Michels i Cruyff zdobył tytuł Primera Division w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, zanim Michels objął stanowisko menadżera reprezentacji Holandii. Jak była mowa, prowadził on reprezentację Holandii. Jego największym osiągnięciem tam to było zwycięstwo w Mistrzostwach Europy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, kiedy to zespół zakończył turniej jako triumfator. Następnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku FIFA utworzyła klasyfikację FIFA dla trenerów męskich drużyn narodowych, a Rinus Michels został uznany za trenera stulecia. No niestety zmarł trzeciego marca dwa tysiące piątego roku, ale jego dziedzictwo w świecie piłki nożnej pozostało trwałe. Jego wkład w rozwój taktyki i stylu gry wpłynął na wielu trenerów i graczy na całym świecie. Kolejnym na mojej liście jest Ernst Happel. Po zakończeniu kariery sportowej Ernst Happel stał się jednym z najwybitniejszych trenerów w historii piłki nożnej. Jego sukcesy obejmują zdobycie tytułu mistrzowskiego w czterech różnych krajach. Poprowadził dwa kluby do triumfu w Pucharze Europy Mistrzów, no obecnie Liga Mistrzów UEFA, oraz doprowadził reprezentację Holandii do drugiego miejsca w Pucharze Świata w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Happel rozpoczął swoją karierę trenerską w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku jako trener A D O Den Haag, z którym zdobył Puchar Holandii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Następnie pracował z Feyenoordem, gdzie osiągnął największy sukces, zdobywając Puchar Europy, pokonując Celtic Glasgow w finale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i Puchar Interkontynentalny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, a także Mistrzostwo Holandii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Następnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku podczas Mistrzostw Świata w Argentynie Happel objął rolę trenera reprezentacji Holandii, prowadząc ją do finału przeciwko reprezentacji Argentyny. Mówi się, że motywująca przemowa przed meczem Happela składała się z jednego słowa: panowie, dwa punkty. Niestety Holendrzy przegrali trzy jeden w dogrywce. Podczas swojej kariery trenerskiej Happel pracował w różnych klubach, tak jak Sevilla, Club Brugge, zdobywca kilku tytułów mistrza Belgii i Hamburg S V tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Z tym klubem zdobył mistrza Niemiec w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Także zdobył puchar w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku ponownie zdobył Puchar Europy, tym razem właśnie z Hamburgiem S V, pokonując w finale Juventus. Stał się jednym z sześciu trenerów w historii Pucharu Europy, no obecnie Liga Mistrzów, który zdobył ten tytuł z dwoma różnymi klubami. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku powrócił do Austrii jako trener drużyny Swarovski Tirol, gdzie dwukrotnie zdobył tytuł mistrza Austrii tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, zanim w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku objął stanowisko trenera reprezentacji Austrii. Kolejny szkoleniowiec to oczywiście Jose Mourinho. Kariera trenerska Jose obejmuje wiele sukcesów, zwłaszcza na poziomie klubowym. Poniżej przedstawiam wam kluczowe etapy jego kariery trenerskiej. Jose Mourinho zyskał rozgłos jako trener F C Porto, gdzie pracował tam od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące czwartego roku. W sezonie dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy poprowadził Porto do wygranej w Lidze Mistrzów UEFA, pokonując w finale A S Monaco trzy do zera. W kolejnym sezonie dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery zdobył on potrójną koronę, triumfując oczywiście w Lidze Portugalskiej, Pucharze Portugalii oraz ponownie no, w Lidze Mistrzów. Po udanych latach w Porto Mourinho przeniósł się do angielskiego klubu Chelsea w dwa tysiące czwartym roku. W swoim pierwszym sezonie w Anglii zdobył mistrzostwo Premier League, kończąc sezon z rekordową ilością punktów. Kontynuował sukcesy, zdobywając kolejne tytuły ligowe w sezonie dwa tysiące piątym dwa tysiące sześć. No niestety mimo wielu sukcesów jego czas w Chelsea zakończył się w dwa tysiące siódmym roku. Kolejną jego przystanią była praca w Interze Mediolan w dwa tysiące ósmym roku. Kolejno w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym prowadząc Inter osiągnął historyczny sukces, zdobywając mistrzostwo Serie A, Puchar Włoch oraz Ligę Mistrzów UEFA. No w finale tego ostatniego turnieju Inter pokonał Bayern Monachium dwa do zera. Po udanych sezonach Jose Mourinho objął stanowiska trenera Realu Madryt w sezonie dwa tysiące dziesiątym. W ciągu trzech lat pracy zdobył mistrzostwo La Liga w sezonie dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym, tym samym kończąc dominację wielkiej F C Barcelony. Kolejno w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym Real Madryt zdobył Puchar Króla. Jednakże ze względu na pewne napięcia w klubie Mourinho niestety musiał opuścić Real Madryt po sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. Potem Mourinho powrócił do Chelsea w dwa tysiące trzynastym roku. W sezonie dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym poprowadził ten klub do zdobycia Mistrzostwa Anglii, co było czwartym tytułem mistrzowskim Chelsea.
Niestety po słabszym początku sezonu dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym, no Mourinho musiał zostać zwolniony z funkcji menadżera w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. I wtedy Mourinho postanowił objąć Manchester United w dwa tysiące szesnastym roku. W swoim pierwszym sezonie poprowadził klub do zwycięstwa w Lidze Europy UEFA oraz zdobycia Pucharu Ligi Angielskiej. Jednak po słabszych wynikach w sezonie dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dziewiętnastym został on zwolniony w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Jego kolejną przystanią był Tottenham, który objął w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Choć osiągnął pewne sukcesy, takie jak na przykład zdobycie Pucharu Ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to niestety został zwolniony w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po słabszych wynikach w lidze. No i teraz udajemy się do obecnego czasu, gdzie Mourinho został ogłoszony trenerem A S Romy. Ogłoszony został przed sezonem dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, rozpoczynając tym samym nową przygodę trenerską we włoskim klubie. Jose Mourinho to jedna z najbardziej kontrowersyjnych, ale jednocześnie najbardziej utalentowanych postaci w świecie trenerskiej piłki nożnej. Jego sukcesy, taktyka oraz charyzma sprawiły, że stał się jednym z najbardziej rozpoznawanych trenerów na świecie. Jose posiada także zarąbisty charakter. Mourinho jest silną, pewną siebie postacią o wyjątkowej charyzmie. No, jego pewność siebie no, czasem graniczy z pewnym rodzajem arogancji, ale to sprawia, że jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych trenerów. Jego podejście do pracy opiera się na mentalności zwycięzcy. Mourinho jest uznawany za trenera, który potrafi zmotywować swoich zawodników do osiągnięcia sukcesów, zarówno na poziomie krajowym, jak i międzynarodowym. Jest znany z swoich umiejętności taktycznego myślenia i elastycznego dostosowywania się do różnych przeciwników. Jego podejście do taktyki jest genialne i ewoluowało w miarę lat, ale Jose zawsze był zwolennikiem zdobywania rezultatów. Mourinho słynie z kontrowersyjnych wypowiedzi, tak zwanych mind games, czyli psychologicznych gier z przeciwnikami i mediaplanem. Jego komunikaty no, bywają bezpośrednie i często mają na celu odwrócenie uwagi lub budowanie napięcia przed ważnymi meczami. Trener ten jest znany ze swojej silnej woli i zdolności do podejmowania trudnych decyzji. Potrafi on działać konsekwentnie w zakresie swoich przekonań, nawet jeśli to oznacza podejmowanie kontrowersyjnych działań. Jest on trenerem, który potrafi stanąć w obronie swoich zawodników wobec mediów. Często kreuje atmosferę jedności w zespole, co pomaga w budowaniu silnych więzi w szatni. Jego drużyny są znane z perfekcyjnego przygotowania taktycznego do każdego meczu. Naprawdę. On sam dokładnie analizuje przeciwników i opracowuje strategię, aby maksymalizować szanse na zwycięstwo oraz zwraca szczególną uwagę na detale. Zarówno na boisku, jak i poza nim dba o najmniejsze elementy, które mogą wpłynąć na sukces zespołu. No jest on po prostu genialny. Zostawcie łapkę w górę i suba. Oczywiście nie mogło zabraknąć na tej liście Pepa Guardioli. Jego kariera trenerska to fascynująca podróż, pełna sukcesów i osiągnięć na najwyższym poziomie piłki nożnej. Pep Guardiola rozpoczął swoją karierę trenerską w F C Barcelona B, W dwa tysiące siódmym roku. Jego skuteczna praca z młodzieżą przyciągnęła uwagę zarządu pierwszej drużyny i kolejno w dwa tysiące ósmym roku został mianowany głównym trenerem F C Barcelony. Co najlepszego, w swoim debiutanckim sezonie dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty doprowadził drużynę do potrójnej korony, zdobywając Ligę Mistrzów, La Liga i Puchar Króla. To osiągnięcie zapoczątkowało erę wielkiego sukcesu. W kolejnych sezonach F C Barcelona pod wodzą Guardioli kontynuowała dominację, zdobywając kolejne tytuły ligowe, a także drugi raz Ligę Mistrzów w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym. Jego drużyna była znana z widowiskowego stylu gry, wszystkim znanego jako tiki-taka, opartego na krótkich, precyzyjnych podaniach. Po roku przerwy jednak wrócił do trenowania. Guardiola objął Bayern Monachium w dwa tysiące trzynastym roku. Pomimo zdobycia kolejnych tytułów ligowych, no niestety nie udało mu się sięgnąć po Ligę Mistrzów UEFA z Bayernem. Guardiola kontynuował swoją ewolucję taktyczną, wprowadzając bardziej elastyczny i dynamiczny styl gry, dostosowany do niemieckiego środowiska piłkarskiego. Jego sukcesów oczywiście nie muszę opisywać w City, bo to się aktualnie dzieje na naszych oczach. Jego cechami charakterystycznymi są na przykład styl gry. Guardiola jest znany z filozofii futbolu, opartej na posiadaniu piłki, szybkich kombinacjach i intensywnym pressingu, także z innowacji taktycznych. Jest uważany za jednego z najbardziej innowacyjnych trenerów, wprowadzając nowoczesne taktyki i strategie. Guardiola także słynie z perfekcjonizmu i szczegółowego przygotowania taktycznego do każdego meczu. Jego praca z młodymi talentami jest doceniana, a wielu graczy, których szkolił, stało się gwiazdami światowego futbolu. Jednym zdaniem Pep Guardiola jest jednym z najbardziej szanowanych i utalentowanych trenerów współczesnej piłki nożnej, a jego dorobek mówi wiele o jego wpływie na światowy futbol. Nie mogło tu także zabraknąć Sir Alexa Fergusona. To jedna z najbardziej legendarnych postaci w historii piłki nożnej, a jego kariera trenerska była pełna sukcesów, wyzwań i osiągnięć. Oto przegląd kluczowych etapów jego niezwykłej kariery. Ferguson zaczął swoją karierę trenerską w Aberdeen w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Już w pierwszym sezonie doprowadził zespół do zdobycia szkockiego Pucharu Ligi. Następnie w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim Aberdeen prowadzony przez Fergusona sensacyjnie wygrał Puchar Zdobywcy Pucharów, pokonując w finale Real Madryt dwa do jednego. To było pierwsze europejskie trofeum dla szkockiego klubu spoza Glasgow. Pod wodzą Fergusona Aberdeen zdobywało kolejne trofea, w tym dwa kolejne tytuły szkockiego mistrza, zdobywając Ligę Mistrzów w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Następnie w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Ferguson został menadżerem Manchester United. Jego początkowe lata były trudne, ale szybko zaczął budować podstawy potężnej drużyny. W latach dziewięćdziesiątych Manchester United pod wodzą Fergusona stawał się jednym z najpotężniejszych klubów w Europie. Wygrywał kolejne tytuły Premier League, a w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zdobył potrójną koronę, wygrywając Puchar Anglii, Ligę oraz Ligę Mistrzów, wygrywając z Bayernem Monachium w niezapomnianym finale, które przeszło do historii jako The Treble.
Manchester United pod kierownictwem Fergusona kontynuował dominację w angielskim futbolu, zdobywając kolejne tytuły ligowe w sezonach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwadzieścia trzy, dwa tysiące sześć, dwa tysiące siedem, dwa tysiące osiem i dwa tysiące dziewięć. Sir Alex Ferguson ogłosił swoją emeryturę na koniec sezonu dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. W swojej ostatniej kampanii zdobył kolejny tytuł ligowy, a jego odejście zaznaczyło koniec jednej z najbardziej udanych ery w historii klubu. Po zakończeniu kariery trenerskiej Ferguson pozostał związany z futbolem, albowiem objął on stanowisko dyrektora sportowego w Manchesterze United i angażował się w różne projekty związane z rozwijaniem młodych talentów oraz pracą w społeczności. Ferguson był znany z umiejętności budowania silnych, konkurencyjnych zespołów zarówno w Aberdeen, jak i w Manchesterze United. Jego silny charakter i zdolności przywódcze wpłynęły na mentalność drużyn, które prowadził. Ferguson potrafił dostosowywać taktykę do różnych sytuacji, co było kluczowe dla jego długotrwałego sukcesu. Jego umiejętność rozpoznawania i rozwijania młodych talentów przyczyniła się do sukcesu wielu zawodników. Jego wpływ na świat piłki nożnej jest trwały, a jego osiągnięcia uczyniły go jednym z najbardziej szanowanych i ocenianych postaci w historii tego sportu.